Cześć wszystkim, witajcie na moim kanale. E, tak wiem, dawno mnie nie było, ale już wracam do Was, e, jak najbardziej. E, tylko że troszeczkę jest innym filmikiem, wiem, że mam dużo zaległości, że chciałabym Wam dużo poopowiadać, e, ale naprawdę na to przyjdzie czas. E, natomiast mm, zainspirowana różnymi y, kanałami y, właśnie stwierdziłam, że też złożę sobie zamówienie z chińskiej strony. Od dawna już y, chciałam jakby to zrobić i mówię, a dobra, zrobię. Fakt faktem powiem Wam szczerze, że nie, nie planowałam <laughs> nagrywania tego filmiku, ale mówię, no okej, skoro już y, dzielę się z Wami, co tam u mnie, y, wiadomo, że każdy lubi wiosen-, wiosenne porządki, więc y, może się akurat czymś zainspirujecie. No i stwierdziłam, że okej, nagram e, ten filmik, więc mm, zaczynamy. E, powiem Wam tak. Pierwsza rzecz to jest taka niebu-, niebudżetowa. E, trochę, trochę pocho-, poszeleszczę, przepraszam. E, I to są takie... To jest taki zestaw kosmetyczek. Powiem Wam, że ja uwielbiam, ym, takie kosmetyczki siateczkowe i lubię takie kosmetyczki przezroczyste. Zresztą tutaj mogę Wam nawet pokazać. O, dla mnie po prostu kosmetyczka musi być przezroczysta. E, I mam właśnie dawno, dawno temu zakupioną właśnie identyczną kosmetyczkę, e, w której przy-, e, trzymam takie przybory higieniczne w pracy. E, I zresztą te też, e, właśnie, e, one się w ogóle tutaj bardzo ładnie mienią, e, w tym świetle. E, te też jak, jakby zakupiłam z myślą o pracy. Tutaj jest, e, trzy te kosmetyczki są. No po prostu świetne są naprawdę i, em, mam właśnie taką, em, sprawdza mi się świetnie i sądzę, że te też będą się sprawdzały super. Em, powiem Wam, że na stronie wyglądały na większe, ale ja akurat jestem bardzo zadowolona, że one są takie, e, malutkie. Em, o, tutaj taki jakby mini portfelik można nawet z tego zrobić. Naprawdę super i, e, przyda mi się to naprawdę. Em, no i, e, tak więc tak, <laughs> kosmetyczki. E, naprawdę fajne, fajna sprawa. Dobrze, więc, y, to tyle. Później tak, pamiętam, że dawno, dawno temu, e, obejrzałam, słuchajcie, taki filmik Izy z Porachowane i pamiętam, że Iza, y, kupiła sobie koperty, y, do wyzwania sto kopert, y, do takiego, y, bindera, y, A pięć. Em, I powiedziała, że właśnie bardzo nie lubi, jak gnie-, gniotą się, y, te banknoty, jak trzeba je właśnie, ym, jakby składać na pół. E, więc stwierdziłam, że w sumie Iza ma rację, bo ja też nie znoszę swoich banknotów składać na pół. No więc, e, zakupiłam sobie, e, takie koperty.
Um, tylko że właśnie teraz nie wiem, czy zmieści się tutaj stówa, powiem Wam, ale zobaczymy. Um, otworzymy sobie. Już po prostu sprawdzamy na żywo. W ogóle w tym wyzwaniu sto kopert mam w porywach. Ile to mam? trzysta złotych, ponieważ cierpię na chroniczny brak pieniędzy w tym momencie, ale dobra, nieważne. W każdym razie e, sprawdzamy, czy, czy się zmieści ta stówka. A one, widzicie, tutaj mają e, boczną taką kieszonkę, z boku się wkłada e, ten pieniążek. No i zobaczymy, no. No nie, powiem Wam, że nie. Zobaczcie, widzicie, że to wystaje troszeczkę. No na upartego może, może tam no wejdzie w sumie, no. Wiecie, jak na przykład o, wkładam, włożę to do mm, segregatora. No nie ma jakiegoś takiego problemu, ale no całe to, to nie wejdzie na pewno setka. A zobaczymy z pięćdziesiątką, <laughs> jak już patrzymy. Ym, czy ja mam jakąś pięćdziesiątkę tutaj? Pewnie mam. Więc zaraz Wam pokażę. O, widzicie? Pięćdziesiątka wchodzi idealnie. E, naprawdę. Więc no jedynie pięćdziesiąt, pięćdziesięciozłotowe banknoty. No setki też wejdą, ale wystają troszeczkę z tej koperty. Myślałam, że, że jednak wejdą. No ale dobra, no w sumie powiem Wam, że lepsze to niż właśnie składanie tych pieniędzy na pół. Przynajmniej ja mam takie odczucie i na pewno, na pewno zamienię właśnie mm, te koperty te na, na takie. Bo to po pierwsze też bardzo ładnie wygląda, a po drugie no nie gniotą się te pieniądze, tak? Nie gniotą się i, i jest fajnie. Więc tak, więc tych zestawów, tych kopert zamówiłam sobie dwa, no bo na sto kopert tutaj jest bodajże dwadzieścia pięć sztuk. I zamówiłam sobie właśnie jeszcze jeden zestaw. Tak, więc mam. Następnie yy, Co ja mm, zamówiłam sobie? Zamówiłam sobie zestaw kości i powiem Wam, że w sumie nie wiem dlaczego. <laughs> No bo tak naprawdę moje gry są ograniczone yy, teraz. Wiecie, że ja no, raczej nie gram w gry, ale stwierdziłam, że okej, może, może jeszcze na wszelki wypadek. Zwłaszcza, że one też tam kosztowały jakieś grosze. No i też właśnie chciałam, wiecie co, żeby one dobrze wyglądały w kamerze, no bo w sumie ja je będę używać, jeżeli już, no to do, do kręcenia tam mm, filmików. Ojej, musiałam to zrobić, przepraszam. No i właśnie, zobaczcie, widzicie, jak to ładnie wy-, wyraziście wygląda? Super, naprawdę. E, dlatego też chciałam, żeby były takie wyraziste. E, no i są. I bardzo fajne. Więc tak, może się przydadzą. <laughs> Czemu nie? E, położę je sobie tutaj. O. No dobrze, no i jedziemy dalej. E, dalej powiem Wam, mm, że jestem zaciekawiona, e, jakby ofertą personalizowanych kopert u dziewczyn, albo w ogóle kopertami u dziewczyn, tylko że zauważyłam, że te koperty niestety są bardzo, bardzo drogie. Więc stwierdziłam, że no zanim coś zamówię, żebym była już z tego w stu procentach zadowolona, to stwierdziłam, że sobie wypró-, wypróbuję te koperty, które mm, są dostępne właśnie na chińskich stronach. I powiem Wam, że przy pierwszym zestawie się zawiodłam, ponieważ dali mi nie to, co zamawiałam. W sumie nie wiem, ym, dlaczego tak się stało. I niestety tych kopert jest za, ym, najwięcej. I to są koperty takie, widzicie, otwierane do, y, w, te, w tą stronę. One miały być normalnie bez, jakby bez niczego, tak? Y, natomiast są otwierane w tą stronę i wiem, że my się nie polubimy. Y, w sumie nie wiem, czy nawet to ben-, będę otwierać, bo może po prostu kiedyś, e, za parę ładnych lat, <laughs> e, jak dorobię się pięciuset subskrybentów, to może po prostu zrobię jakieś miniaturowe rozdanie i po prostu rozdam te koperty. E, więc, no nie wiem, mm, nie podoba mi się to, że tak się stało. E, no ale tak się stało i nic z tym nie zrobimy, no przecież tego nie odeślę. E, więc tak, no, no tak jest. Ale właśnie zaciekawiły mnie też koperty otwierane, e, jakby bez suwaka, tak? I tutaj mam na przykład, o, e, nie, to może zacznę od tych. E, takie zwyklaki, mm, pięć sztuk. Zobaczymy w ogóle, jak one się będą sprawować, powiem Wam. E, też zrobimy tutaj mini już przymierzalnik, przymiarkę, <laughs> przymierzalnik. E, chyba dawno nie nagrywałam. <laughs> E, więc tak, Zobaczymy w ogóle, powiem Wam, że one są nawet takie fajne, milusie, w sensie y, takie elastyczne. Myślałam, że będą twarde, ale są super, naprawdę. Naprawdę są bardzo, bardzo fajne. No, fajne. Już zrobimy przymiarkę, jak tutaj w tym moim binderku mm, będzie wyglądało. Więc tak, mamy binderek, mamy jakąś stóweczkę, mamy, więc zobaczymy sobie. Mm. Kopertka. Myślałam, powiem Wam, że one będą po prostu o wiele mniejszego rozmiaru niż te i bardzo pozytywnie się zaskoczyłam, że nie są. Poza tym są bardzo takie giętkie, elastyczne, e, więc y, nie powinno być, y, bardzo pojemne będą. E, o, widzicie to? Bardzo fajnie to wygląda, powiem Wam. E, o, nie, nic nie wystaje, są super naprawdę. E, znaczy ta jedna, <laughs> którą przymierzyłam. Tak więc tak, fajnie się to prezentuje, powiem Wam. E, naprawdę. E, więc zobaczymy, mam ich e, pięć sztuk, ale do tego jeszcze zamówiłam sobie kolejne. E, w ogóle zobaczyłam je na stronie budżetowni, bodajże też y, Magiczny Budżet ma te koperty. Y, I no dziewczyny mają, powiem Wam. Y, a ponieważ jakby czerpię inspirację od innych ludzi, to stwierdziłam, że ja też muszę wypróbować. I zamówiłam sobie takie przezroczyste. E, więc tak, bardzo fajne. Też pięć sztuk, tak wiecie, na wypróbowanie. Mm. I też zrobimy sobie przymiarkę. No one jeszcze nie mają tych dziurek wszystkich. Wiecie co, ja zamknę drzwi. Chwila, moment. Przepraszam, troszeczkę nas skrzypie, no ale trudno. O, nie mają tych dziurek jeszcze, ale takich wyrobionych, ale okej, to przecież nie przeszkadza. O, i widzicie, zobaczcie, one są takie mega, mega przezroczyste, ich prawie nie widać. Natomiast widać zawartość i to jest właśnie bardzo interesujące. No, weźmiemy na przykład sobie tą stóweczkę. Wsadzimy sobie tutaj.
No, powiem Wam, że super. Proszę bardzo. <laughs> Powiedzcie mi, które lepsze, które Wam się podobają bardziej, ale po prostu i te, i te mega są, naprawdę. Yy, więc pewnie będzie tak, że po prostu podzielę je na różne kategorie, na przykład wydatki roczne, yy, jakieś tam yy, wydatki, oszczędzanie długoterminowe i tak dalej. Yy, pewnie, pewnie tak, tak to będzie wyglądało. Yy, no ale naprawdę super są, super. Yy, no i ostatnie. I to już jest koniec. <laughs> Zobaczcie, co dorwałam. E, dorwałam koperty. E, o. Takie z chmurką. I powiem Wam, że one też są takie elastyczne. Zobaczcie, one mają tutaj zakładkę, a tutaj mają taką chmurkę. E, bardzo fajne. Mm, I też zobaczymy, jak się będą tutaj prezentować od razu. No one są już dużo węższe, nie? Czyli na przykład mm, widzicie, te są bardzo szerokimi kopertami. Tutaj się zmieści standardowo e, fajne wyzwanie. E, zmieści się tak naprawdę wszystko, e, co tam chcecie. Duże wyzwanie naprawdę. E, nie ma żadnego problemu. Tutaj tak samo. E, natomiast z tym już może być problem, nie? Zresztą, czekajcie, mam jakieś... O, mam, zobaczcie. Mam tutaj na przykład takie wyzwanie, którego oczywiście jeszcze nie zaczęłam robić. E, słodkie wtorki z magicznego budżetu, tak? I zobaczcie, tutaj ono będzie wyglądało tak. O, widzicie, że ono ma problem, żeby po prostu tutaj wejść. Ta koperta już się, już się tutaj kończy i te ringi przeszkadzają w tym, żeby to wyzwanie po prostu umieścić tutaj. Um, natomiast tutaj, w te koperty, tak naprawdę wejdzie bezproblemowo. Zobaczcie. O, widzicie to? Zupełnie inaczej się prezentuje. Naprawdę. I to wszystko się trzyma. Widzicie, że te pieniądze ani te koperty nie latają. Wiadomo, że to nie są koperty na bilon, ale naprawdę no super sprawa. Powiem Wam, super. Chyba bardziej przemawiają do mnie te, te przezroczyste. Um, ale te też są fajne. Te oszronione.
Mimo iż tak naprawdę też jakby wszystko widać ładnie, nie? O, super. Także z kopert jestem mega zadowolona. Z kości też. No i to by było na tyle, powiem Wam. <laughs> Dam Wam znać, co tam u mnie i jak tam, ale to jeszcze nie teraz. Więc trzymajcie się ciepło, mam nadzieję, że odpoczywacie w święta, bo ja powiem Wam, jakoś u mnie strasznie intensywnie w ogóle to wszystko, ten kwiecień mija. No ale dobrze, jesteśmy w kontakcie cały czas. Dziękuję za wszystkie pozytywne komentarze i fajnie, że jesteście ze mną, że pamiętacie o mnie. Tak więc tak, to do zobaczenia, trzymajcie się ciepło, pa!